Witam serdecznie. Zapraszam do wykonania takiej oto pisaneczki. Ja już mam ukończoną tą pisankę. Tak się prezentuje, myślę, że dosyć fajnie. E, I tak, jeżeli chodzi o wykonanie, to używam e, szydełka jeden dwadzieścia pięć, kordonek cieniutki, akurat w żółtym kolorze. Nie wiem, z jakiej to firmy, podejrzewam, że może być to Kaja, dosyć cienka, tak żeby później praca ładnie się prezentowała. Zaczynamy od nabrania ośmiu oczek łańcuszka. Mam oczywiście już tutaj pętelkę wykonaną i teraz osiem oczek nabieram. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Kiedy mam już te osiem oczek nabranych, wkłuwam się w pierwsze oczko łańcuszka, przeciągam nitkę, no i zaciskam, mam kółeczko. Przechodzę do pierwszego okrążenia, więc wykonuję trzy oczka łańcuszka na pierwszy słupek. Następnie na przejście też trzy oczka na ten mostek, więc w sumie mam sześć oczek nabranych. Nawijam nitkę na szydełko i wykonuję słupek. I tak wygląda motyw. Jeszcze raz trzy oczka łańcuszka, nawijam nitkę, no i słupek. Ok, trzy oczka łańcuszka, nawijam nitkę i znowu słupek. Mam już cztery słupki. Trzy oczka łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko i kolejny słupek, czyli jest ich już pięć. Trzy oczka, słupek, trzy oczka, słupek. I ostatnie trzy oczka, nie, nie, przedostatnie, przepraszam, przedostatnie trzy oczka, ale za to ostatni słupek na tym okrągłym kółeczku. Słupków muszę mieć osiem. Przeliczmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Zgadza się. I teraz znowu nabieram trzy oczka łańcuszka, Podhaczam o ten pierwszy duży mostek z sześciu oczek wykonany, czyli co się liczyło trzy oczka na słupek i trzy oczka na przejście i zaciskam sobie po prostu. Przechodzę do drugiego okrążenia, więc tutaj wskakuję sobie na ten mostek oczkiem ścisłym, trzy oczka na pierwszy słupek, nawijam nitkę na szydełko i dodaję jeszcze cztery słupki, tak żebym w sumie miała pięć słupków. Raz, dwa, trzy, cztery, no i pięć. Na przejście jedno oczko łańcuszka, nawijam nitkę znowu i na kolejnym mostku to samo, czyli znowu pięć słupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i jeszcze raz oczko łańcuszka na przejście i na kolejnym mostku znowu pięć słupków wykonuję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i znowu oczko łańcuszka. Tak sobie działamy dookoła w ten sam sposób. Na każdym z mostków wykonujemy pięć słupków, a spotykamy się. Kończymy drugie okrążenie. Mam zrobione pięć słupków, jedno oczko łańcuszka nabrane, więc teraz podhaczam o pierwszy słupek wykonany w tym okrążeniu. Przeciągam nitkę wiodącą, no i zaciskam. I mogę już przejść do okrążenia numer trzy i zaczynam od trzech oczek łańcuszka jako pierwszy słupek i tutaj sobie te cztery słupeczki też ponawiam, więc w grupie mam znowu pięć słupków. O, proszę bardzo, już mam wykonane pięć słupeczków i tym razem dwa oczka na przejście. Poprzednio robiłyśmy jedno oczko, teraz dwa i już znowu wkłuwam się w kolejny słupeczek i zaczynam kolejną grupę. O. No, ten wzór jest dosyć fajny i myślę, czy nawet nie mógłby być jako podstawka pod kubek. Akurat nie mam kubka tutaj, ale o, mam taki świecznik. Popatrzmy. Myślę, że fajnie będzie, jakby ktoś chciał w ten sposób wykorzystać. Oczywiście trzeba rozprasować. O, także też można by było w ten sposób sobie wykorzystać.
Taką małą ozdobę. Ok, czyli ja już mam dwie grupy, zróbmy jeszcze raz, jeszcze wspólnie jedną grupę, czyli nabieram dwa oczka łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko i znowu ponawiam sobie tych pięć słupeczków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i oczywiście tak sobie działamy dookoła pracy, a spotykamy się na łączeniu. No i proszę bardzo, ja już kończę trzecie okrążenie, także naprawdę niesamowita szybkość w tym wzorze, także polecam też dla osób początkujących, które wiadomo na początku potrzebują może takich mniejszych prac, żeby przyszedł efekt szybko, a nie po jakimś dłuższym momencie. No dobrze, i teraz tak, mam te dwa oczka łańcuszka, więc <clears throat> tak jak zwykle zahaczam sobie o pierwszy słupek wykonany w tym okrążeniu, no i zaciskam. Idziemy dalej, to już będzie czwarte okrążenie i tutaj tak, nabieram trzy oczka, nawijam nitkę na szydełko i wykonuję cztery niedokończone słupki, czyli przerabiam, o, i już mam dwie pętelki na szydełku, zostawiam, nawijam nitkę i tak samo, o, trzy pętelki i jeszcze raz cztery pętelki i pięć. Kiedy mam już te wszystkie pętelki na szydełku, chwytam wszystkie jedną nitką, zaciskam i powstaje mi taki trójkącik. No to jest ten, ten element. No i te, o, <laughs> jajko uciekło. <laughs> Dobrze, no i teraz nabieram trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. I tutaj na tym małym mostku przeciągam nitkę pod mostkiem i przez tą pętelkę z ostatniego oczka łańcuszka zaciskam i znowu nabieram trzy oczka i wykonuję dokładnie to samo, czyli pod mostkiem przeciągam nitkę, przeciągam też przez oczko łańcuszka ostatnie i zaciskam. I znowu nabieram trzy oczka, raz, dwa, trzy, nawijam nitkę na szydełko i teraz tutaj znowu wykonuję niedokończone słupki, czyli mam już tak, raz, dwa, trzy cztery, no i pięć. I tym razem mam sześć pętelek na szydełku, no bo doszła mi jeszcze ta pętelka z oczek łańcuszka. I teraz je wszystkie chwytam jedną nitką. Ok. I idziemy dalej. Trzy oczka łańcuszka. Zahaczam tutaj o ten mostek, przeciągam nitkę, zaciskam. Trzy oczka łańcuszka i to samo. Na tym samym mostku przeciągam nitkę i zaciskam. Chodzi o to, żeby powstała mi taka, nie wiem jak to określić, taka mała pęteleczka. O, może tutaj będzie lepiej widoczne. O, taki pikotek, coś takiego. Ok. I znowu trzy oczka łańcuszka nabieram. Raz, dwa, trzy. Nawijam nitkę na szydełko i po prostu tutaj wkłuwam się w każdy słupeczek. No i oczywiście wykonuję słupek przy okazji. O, o. I znowu będę miała sześć pętelek na szydełko, na szydełku, które chwytam właśnie jedną nitką, o ile wcześniej nie spadną. Może się uda. O, dobrze. Ok, czyli ja już mam zrobione trzy motywy. No i wiadomo, w ten sam sposób działamy dookoła, czyli znowu zaczynamy od nabrania trzech oczek łańcuszka. Znowu tutaj na mosteczku przeciągamy nitkę, znowu kolejne trzy oczka dobieramy i wracamy na mostek, znowu przeciągamy. To jest chyba najmniej przyjemny element, przynajmniej dla mnie z tego okrążenia. Wolę jednak robić te słupki razem chwytane. I znowu trzy oczka, nawijam nitkę i już teraz moja część ulubiona, czyli te słupeczki niedokończone. Chwytam je sobie wszystkie razem. Jak już będę miała oczywiście wykonane, jak będą już na szydełku, bo generalnie na szydełku będę miała sześć pętelek i te sześć pętelek właśnie chwytamy jedną nitką. O, proszę bardzo. Mamy połowę okrążenia za sobą, więc myślę, że dalej damy radę już samodzielnie. Mam nabrane trzy oczka łańcuszka, to ostatnie. I teraz robię tak. Podważam sobie tutaj w tym pierwszym motywie nitki, o, te górne z tych wszystkich słupków. Nie wiem, czy to jest widoczne, czy nie. O, tak po prostu wsuwam pomiędzy szydełko. O.
O, i tutaj pod spodem przeciągam sobie nitkę wiodącą. O, i teraz przez to oczko łańcuszka. I mam zakończone czwarte okrążenie i od razu będę przechodzić do kolejnego okrążenia. No chyba najłatwiejszego, tak myślę, z całej serweteczki, bo tak naprawdę muszę tylko zrobić dziewięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. I tutaj znowu podważam sobie, tak jak poprzednio, o, te słupeczki, przeciągam nitkę i przez ostatnie oczko łańcuszka również zaciskam. I znowu dziewięć oczek, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dokładnie to samo w kolejnym, czyli znowu po, podważam sobie te wszystkie niteczki, o, proszę bardzo, przeciągam nitkę wiodącą pod nimi i przez to ostatnie oczko łańcuszka zaciskam. No i w ten sposób sobie działam oczywiście dookoła pracy. No jajko niestety mi uciekło, ale pokażę na kordonku, jak fajnie ten wzór wygląda. O, myślę, że na jajeczku będzie się super prezentował, jak już dokończymy pracę.